Audi RS6 Avant, generacja C7. Pierwsze Audi RS6 w wersji Avant zawitało na drogi w roku 2002. Przez lata seria ta stale ewoluowała, zdobywając uznanie zarówno wśród kierowców, jak i krytyków motoryzacyjnych. Audi RS6 C7 zostało zaprezentowane po raz pierwszy na targach motoryzacyjnych w Genewie. Oficjalna premiera odbyła się w marcu 2013 roku. Audi RS6 Avant C7 zostało zaprojektowane przez zespół projektantów Audi pod kierownictwem Marka Lichte. Pod maską tego kombi znajdziemy 4-litrowy silnik V8 TFSI wspomagany przez dwie turbosprężarki. Ta konstrukcja jest w stanie wygenerować aż 605 koni mechanicznych, co sprawia, że RS6 Avant może przyspieszyć od 0 do setki w zaledwie 3,7 sekundy. To naprawdę imponujące, zwłaszcza jak na samochód rodzinny. RS6 Avant C7 wyróżnia się również swoją stylową i agresywną sylwetką, szersze nadkola, sportowy wydech i charakterystyczna atrapa chłodnicy RS6 przyciągają spojrzenia na każdym kroku. Facelifting Audi RS6 Avant C7 został wprowadzony w 2014 roku. W ramach faceliftingu wprowadzono kilka zmian, takich jak nowy wygląd przedniego zderzaka, przeprojektowane reflektory LED czy zmienione kratki wlotów powietrza.